Teraz tak. Tigru siedzi w skrzynce, udaje, że go tu nie ma, bo jest szary. Filemon gdzieś tam sobie będzie szedł. Tak się zastanawia, gdzie by tu iść i komu by tu poprzeszkadzać. Gdzie ja tu sobie pójdę? Więc Filemon idzie pod palemkę. Lulu schowany tu, proszę bardzo, toaletka. Co tam będę siedział w słońcu? Tam jest Filemon, który będzie się za chwilę układał przy doniczkach. Ma tu swoją miejscóweczkę. O, proszę bardzo, już leżymy. Jakaś godzina siesty chyba. I następnie, proszę bardzo, idziemy w stronę kici i leży taka niby lwica. Proszę bardzo, ona bardziej kwiatowo. Ona woli w pobliżu kwiatuszków. Voilà. Tu jakieś śmietki, tu jakieś kwietki. Każdy gdzieś tam sobie szaleje po swojemu i odpoczywa. Proszę bardzo, to jest Filemon. Tu zaraz zobaczymy. Lulu pod baraczkiem schowany. Lulu! Lulu! Cik, cik, pszt. Lulek! Lulu! No, ignoracja totalna. I tutaj, proszę bardzo, udający, że go nie ma. Tigrusek. No, zamknie oczka za chwilę. Mówię, nie, no mnie tu przecież nie ma. Skąd?